Tu połowa podkarmiaczki wypita ponad. Tutaj biega mi matka na plastrze ze znamiem. O, uciekła na drugą stronę. O, pszczoły nie wyciągnęły. Z odwłoka jej wystaje resztki narządu kopulacyjnego trutnia. Ta matka jest bardzo ruchliwa. Dobra, i teraz tutaj mamy odkład czerwiowy. Tu już matka powinna być. Ona jeszcze chyba nie będzie czerwić na ten moment. To mam o takie coś. Każdy widzi, co to jest. Ups. To się powinno robić wcześnie rano, jak wszystkie pszczoły są w ulu. Ale w tym roku jakoś rażenia nie mam za dużego. Tak to wygląda. No i teraz odchylmy od spodu, ponieważ pierwszy krok to jest tak wygląda odkład czerwiowy podzielonej rodziny. Pszczoły trzeba obsikać od spodu. Tu nie ma w ogóle czerwiu na ten moment. I ta metoda aplikacji to jest najlepsza z punktu widzenia zwalczania pasożyta. No i teraz ramka po ramce, po 2-3 psiki na stronę. To przed wylotek.
Tu śladowe ilości jedzenia. Teoretycznie ta rodzina by się kwalifikowała do zrzutki na węzę, ale to są tegoroczne plastry. Poza tym nie mam ochoty sobie dokładać roboty. Nie ma takiej potrzeby. Tu wszędzie, w każdej uliczce są pszczoły. Pszczoły są w miarę spokojne. Tu są niewielkie wianki jedzenia. No tu jeszcze się nie wygryzł wszystek czerw, pojedyncze komórki. O, zawsze zachodzi ryzyko, że matka się przepadnie na locie godowym. Ale generalnie w drugiej części sezonu to ja miałem zawsze historycznie bliskie niemal 100% unasieniania, czego nie można powiedzieć o kwietniu, maju. Tam potrafi średnio statystycznie, patrzę, może matkę dostrzegę młodą. Jak się trzeba liczyć ze stratami do 20%. 1 na 5 może nie wrócić. Zapasy tutaj są w ulu minimalne. Ja zaraz po tym zabiegu przyniosę podkarmiaczkę, wleję 4 litry. Podkarmiaczkę postawię na kondygnację wyżej. Ja jeszcze nie widzę. Łotek jest z tamtej strony. Od momentu osierocenia to się zakłada około 30 dni od jaja do jaja. Dym nie jest potrzebny. To są same młode pszczoły, które się wygryzły przez ostatnie 21 dni. Rodzina nie pracowała. O, tu są zapasy. Matki nie miały, musiały wychować.
Wydaje się dużo pracy. No ja myślę, że do wirowania miodu, jakby dało radę, to nie jeden 8 razy na dzień by latał z tą samą ramką. A ja sobie nie szkoduję, żeby raz na rok <clears throat> z każdą rodziną zrobić o taki zabieg. Patrzę za jajami, ale nie widać. To jest za wcześnie. Matka z całą pewnością tutaj jest. To co powiedziałem. Pszczoły są spokojne. Nie ma oznak bezmateczności, wystawionych kuprów, nadmiernego wentylowania, buczenia. Gdzieś około 6 września <clears throat> sprawdzę poziom, czy matka rozpoczęła czerwienie. Czy nie. W przypadku, gdyby się zdarzyło, że nie będzie matki, no to trzeba taką rodzinę dołączyć, choćby nawet i do góry, gdzie matka jest. Z chwilą rozpoczęcia czerwienia ta rodzina powinna dojść bardzo szybko, relatywnie do około 6 zaczerwionych plastrów. Tak z doświadczenia mogę powiedzieć. Na 6. Nie będzie 6 pełnych, bo to będzie coś w formie elipsy.
I ten odkład ja oceniam, tu jest na tyle pszczoły, że on powinien być w stanie bez problemu samodzielnie przezimować i w przyszłym roku dać pierwszy wiosenny miód. Jaj nie ma. Tu pszczoły siedzą na ściance. Bo ten zabieg, co wykonuję, absolutnie nie szkodzi. On kosztuje dosłownie grosze. Środki. No czas. Dobra, i bez zmieniania kolejności plastrów, bez meblowania pod swoje widzimisię składamy to tak jak było. O, tutaj można poprawić o tym.